Witam, z tej strony Szymon, a to kolejny eksperyment w grze Cities: Skylines. Dziś sprawdzimy, które bramki na autostradzie wybiorą kierowcy. A jakie będą mieli bramki do wyboru, to zobaczycie już za chwilę. Musimy sobie znaleźć najpierw długi, prosty odcinek drogi, czyli tu będzie idealnie, dobra, więc gra stop i musimy usunąć ten segment drogi. Wy w tym czasie zostawiajcie suba, łapeczkę i wbijajcie na Discorda. Link macie w bio, także zapraszam serdecznie. A my sobie zrobimy tak. Tutaj taki będzie zakręt w prawo. Dobra. Teraz lecimy w tą stronę i tutaj musimy zrobić, może jeszcze damy kawałeczek na wprost. Dobra. I tutaj musimy teraz zmieścić trzy te bramki. Oczywiście jednokierunkowe, takie, no, takie zwykłe, nie takie szerokie, nie potrzebujemy. Ok, tu będzie jedna. Tu jeszcze musimy zrobić dwie. To musi być ładnie, to musi ładnie wyglądać. Chyba tutaj będzie musiała być kolejna. Zaraz zobaczymy. Znaczy, no może tak, tylko troszkę dałem za, yy, za blisko. O, teraz jest równo, dobrze. Dobra, tutaj idealnie i jeszcze tutaj się przyda. To była z tej drogi. Tutaj nie? Tak, trzy krateczki, bardzo dobrze. I tutaj są brameczki, tu będzie kolejna brameczka, po prostu pięknie. Teraz sobie to zrobimy, żeby było ładnie. Nie będziemy się powtarzać ze słowami. Dobra, coś takiego w ten sposób. To sobie damy kontrol A, modyfikacja. Dobra, coś takiego, żeby, prawda, było tylko połączone. Teraz musimy zrobić zjazd ten, tak samo z tej strony.
One minute later.
Teraz zostało tylko zamienić te drogi na autostradę, żeby prędkość była przyzwoita. Jest git. Teraz robimy tak. Yy, nie, jeszcze tutaj. O, dobrze. Teraz tak. Tutaj sobie zamieniamy na dziesięć. Tutaj będzie na połowę, a tutaj będzie najdroższy. Zobaczymy, z której bramki będą ludzie korzystać częściej. Dałem tutaj e, najtańszą, żeby, no bo tu jest troszkę dalej, więc e, żeby to miało tutaj więcej sensu. Zobaczymy, czy tą tanią wybiorą, czy tą, która jest po prostu najbliżej. Będzie jeszcze kolejny eksperyment, w którym e, damy te bramki e, równo. Czyli będzie sobie droga szła tak stąd, takim ładnym łukiem, żeby do każdej bramki mieli równy, równą odległość. Ale zobaczymy póki co, jak to będzie wyglądało w tym, w ten sposób, którą wybiorą. Aha, tutaj jeszcze musimy zrobić im prąd. Dobra, i patrzymy teraz, co tutaj się wyrabia. Możemy grę oczywiście przyspieszyć. Ok, widzę, że wybierają póki co najbliższe. Ok, czyli najdroższe. Ale jest najbliżej. Ok, czyli gra tak to sobie jakby robi, czyli to, co jest najbliżej. Czemu robi się noc? Proszę, dzień i stop. Ok, tutaj widzę, ktoś korzysta. Jakiś samochód osobowy. Ok. Jakaś ciężarówka skorzystała. No, na razie widzę, korzystają tylko z tych dwóch. Ciekawe, czemu nie korzystają z tej, która jest... No, najta... Dobra, do, dobra, rzu- rzucili się. Rzucili się. Może nie wszyscy, ale trochę się osób rzuciło. E, dobra, autokary szczególnie. Spróbujemy zmniejszyć tutaj prędkość na tych drogach e, tych. Na przykład damy tutaj pięćdziesiąt. Może nie. Może damy tutaj osiemdziesiąt na tej drodze. E, tutaj będzie dziewięćdziesiąt, a tu będzie sto. Tylko też tak, może tak, no odtąd, żeby tu takie były w miarę równe szanse, nie? Tą prędkością. To zobaczymy teraz. Ok, cały czas korzystają z tej, która jest najbliżej. Troszkę, trochę dziwne. No. Cały czas z tej jednej, bo jest najbliżej. No, okej. Zobaczymy jeszcze kolejny eksperyment, jak będą w równych odstępach. To w sumie możemy nawet teraz zrobić, bo to nie będzie trudne, bo wystarczy to usunąć i po prostu przyłączymy się bezpośrednio do tej drogi. Tu, tu, tu. Tutaj sobie jeszcze zrobimy wyjazd, taki szybki, ładny, elegancki. Ta będzie droga w tą stronę, a ta będzie droga w tą stronę. I zobaczymy teraz, którą wybiorą. Tylko tu sobie musimy tą drogę jeszcze, tą prędkość ogarnąć, czyli zrobić tak, tak jak było, nie? Na te, na te sto. Okay, trzymamy shifta. Dobra, teraz jest git, wszędzie jest równa. I zobaczymy, którą teraz wybiorą. Którą teraz wybiorą? Czy yy, jednak cena będzie miała wpływ, czy po prostu to, że jest ta droga teraz na wprost? Bo też tak może być, że po prostu ta droga jest na wprost tutaj, więc tą będą wybierać, bo jest najszybsza. Nie trzeba tak na tych zakrętach zwalniać. Okej, widzę, że wybierają teraz tą częściej, ale damy sobie teraz tak, tutaj na przykład najdroższe, Tutaj damy sobie najtańsze, a tutaj takie średnie. Czyli to chyba było jakoś tak, na jedynkę. Dobra. Zobaczmy teraz. Czy coś to zmieniło? Zmieniło. I jednak zmieniło. Faktycznie, teraz korzystają z tej. Jest najtańsza. No, każdy tutaj w lewo ciśnie. Dobrze. A, a teraz sobie zmienimy i będzie najtańsza też tutaj jeszcze, w tym miejscu. Coś to zmieni? Będą korzystali teraz z dwóch, czy jednym pasem? Wszyscy? Chyba jednak jednym pasem, nie? Jaki korek. Ale zobaczmy, dajmy tutaj najdroższe, tutaj najdroższe, a tutaj najtańsze. Czy teraz wybiorą tą po prawej stronie? No, na razie jadą wszyscy tutaj uparcie w lewo. I na wprost. Czy tu jest jakiś kierunek zły? No nie. Okej. To jest ciekawa sytuacja. Czyli wybierają albo tą najszybszą, niekoniecznie tą najtańszą. Dziwne, że z tej w ogóle nie korzystają. Ani jedno auto tutaj jeszcze nie przyjechało. Może tutaj nie ma połączenia. Zobaczmy strzałki. No jest. Damy sobie o, w ten sposób, przypuśćmy. Zobaczymy teraz. Czy ktoś tutaj skręci? Bo nikt nie korzysta teraz z tej najtańszej, tylko każdy z tych najdroższych. A już myślałem, że ta gra jednak y, sobie umie ogarnąć i po prostu będzie korzystała z tej, co jest naj-, najtańsza. No ale widzę, że nie do końca. Ale możemy jeszcze zrobić tak, taki eksperyment, że może coś tutaj się nie połączyło. Też tak może być. Może zróbmy to y, z takiego kawałka po prostu jednego, a nie z takich dwóch. Może tam coś się nie połączyło, też tak może być. Dajmy szansę. Ten zakręt będzie dużo lepszy, dużo łagodniejszy. Także zobaczmy teraz. Tutaj jest najtaniej. Nie wiem, czy, y, czy to widzicie. Chyba że to w ogóle nie działa. Spr- a spróbujmy te wyłączyć. Czy będą wtedy jeździli tym po, po prawej stronie? Aha, teraz jak jest wyłączone, to w ogóle jakby po prostu nie działa, jest normalny przejazd. Okej. A spróbujmy to zburzyć. Czy teraz pojadą? Okej, czyli jeżdżą, czyli działa. Działać działa. Po prostu nie chcą jeździć taniej. No to y, oni nie, na, na pewno w Polsce nie żyją. Bo skoro mają tyle pieniędzy, żeby płacić dużo, dużo więcej. Okej. Okay. Spróbujmy jeszcze raz ten eksperyment zrobić, czyli tak. Teraz wszyscy jadą na, no na wprost powiedzmy. To damy tutaj najtańsze, tu damy najdroższe i tu będzie najtańsze.
Czyli mamy tutaj najtańsze, tutaj najtańsze, tu najdroższe. No i widzę, że nic to za bardzo nie dało. Każdy ciśnie na wprost albo na lewą stronę. Chyba że też to działa, jak oni widzą, że jest korek, jakby się robi na jednej, to wtedy na kolejną zjeżdżają. Sprawdźmy to. Dajmy tutaj ograniczenie prędkości do, do stu? Aha, bo tu jest, bo, bo tu było sto. Oj, to trochę bez przesady. Damy sobie dziesięć. Okej. A jednak! Zobaczcie, no. Tak generalnie tutaj było na, na dwadzieścia fabrycznie. Więc też sobie tak damy. Tutaj było na dwadzieścia. Zobaczcie, jednak... Jednak nie działa. Już chciałem pochwalić grę, ale widzę, że no ona nie chce być chwalona, ewidentnie. No zobaczcie, jak było na dziesięć, wszędzie jak było na dziesięć, to jeździli tędy. Zobaczcie, dajemy wszędzie na dziesięć, tylko w tym miejscu, tutaj już nie. I dalej jeżdżą po swojemu. Bo chyba najpierw zrobiłem ograniczenie prędkości do dziesięciu tutaj, a tutaj było cały czas wyżej i jeździli tędy, gdzie po prostu jest szybciej. Dokładnie. Dokładnie, bo teraz nagle korzystają już z tego. A jakbym dał tutaj sto na godzinę, to już w ogóle każdy będzie tędy jeździł. To nie? Czyli jeżeli... Yy, czemu, patrzcie, jeżdżą tędy. Stop, nie chciałem tego moda. Jeżdżą tędy, jest najtaniej. Tu jest najtaniej, zobaczmy najdrożej teraz, pyk. Zmiana. Teraz tu jest najtaniej. Działa? Działa. Chyba działa. Nowi jadą tutaj, na tą najtańszą, ale widzę, że tak. No powiedzmy, że działa, ale nie działa. No bo w połowie działa, a w połowie nie. No bo połowa jedzie tutaj, a połowa zjeżdża sobie. Czemu robi mi się ciemno?
Nie mogłem sam wystukać, bo mi ciemno.
Dobra, zmieniam zdanie, jednak działa. Po prostu potrzeba trochę czasu, żeby się nowi kierowcy ogarnęli. No to, no czyli działa. Czyli działa, ale tylko wtedy, jeżeli tu jest sto na godzinę, a tu jest po dziesięć. <laughs> Bo jeżeli będzie tak samo tutaj sto, sto na godzinę, no to już się to chyba zmieni, wydaje mi się. Ale poczekajmy, nie osądzajmy jeszcze. Na razie każdy tutaj ciśnie w prawo na tą najtańszą.
Okej. No, teraz nagle wszyscy jadą tą najtańszą. Okej, teraz będzie szybka zmiana. Tu jest najtańsza. Pyk. A tu jest najdroższa. Pyk. I tutaj tak samo. Coś to dało? No, nie do końca. Prędkość taka sama wszędzie, czyli sto na godzinę. Mhm. Chyba że nowi będą, y, przyjadą, to już pojadą sobie tędy, ale widzę, że nie, bo każdy tutaj przyjeżdża i ciśnie na prawo, mimo że jest najdroższa, a tu jest najtańsza. No niestety, moi drodzy. No niestety, każdy tutaj ci... O, dobra, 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 dobra. Tak, tak jakby jeszcze się nie do końca poinformowali wszyscy. Okej, zjeżdżają, ale cisną też na wprost. Nie wiem czemu, skoro tu jest najdroższe. Powinni każdy powinien skręcać w, w lewo, czyli tutaj, a ja, jadą też na wprost. Zobaczcie. Trochę dziwna jest ta sytuacja. No ale no powiedzmy, że działa. No bo korzystają w większości z tej tańszej. Okej, także eksperyment chyba... No chyba się udał. Właśnie o to chodziło. Myślałem, że nie będą korzystali z tych najtańszych, ale jednak korzystają. Więc fajnie. Fajnie wiedzieć, że ta gra no jednak trochę myśli. Może nawet nie trochę, bo teraz każdy skręca w lewo z tego co widać. Jeżdżą tą najtańszą, mimo że wszędzie jest ustawione sto na godzinę. Tak, a zobaczmy, jeszcze taki malutki eksperyment damy sobie tutaj do dziewięćdziesięciu. Tu. Na tym odcinku. Czyli tutaj generalnie jest szybciej. O te troszkę na godzinę. O dziesięć, mimo że i tak się musisz tutaj zatrzymać. Ale hajsu du-, dużo zaoszczędzisz. Ale widzę, że każdy w lewo nadal. No dobra. No dobra. Chyba jednak tutaj, y, idą za, za tym, żeby było taniej, niż za, za tym, żeby było, y, po prostu szybciej. No i to mi się podoba. Naprawdę. Dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapeczkę, wbijajcie na Discorda, zobaczcie inne eksperymenty, które robiłem. Są na karcie, e, po prawej stronie, także zapraszam serdecznie. A to by było na tyle w tym, e, eksperymencie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i, e, widzimy się na kolejnych filmach, live'ikach. Na razie, pa pa!